Cześć, tutaj Kuba, a to jest 31 odcinek WWE Backstage po Raw z dnia 8 lipiec 2013 rok. Więc tak, Raw otworzyli najprawdopodobniej po raz ostatni Vickie Guerrero i Brad Maddox. I jak wiemy, Vickie Guerrero, Supervisor Raw, jeszcze tej samej nocy pozostała w rękach McMahona, czyli po prostu cała jej przyszłość pozostawała w rękach McMahona. Czy McMahon wypowie słowa "You're fired", czy jednak da jej zostać i pełnić tą rolę. Ale nie, tak niestety nie było. Ale o tym nieco później. Raw otworzył Brad Maddox u swojej asystentki, czy tam na odwrót, Supervisor Raw Vickie Guerrero, która nawijała, nawijała promo i aż weszła na drabinę. I kolejne promo nawijała, aż chciała pokazać się z takiej strony, że ona tam jest oczytana i w ogóle aż Brad Maddox patrzył tak do góry, a dwóch sędziów musiała wstrzymać tą drabinę. No w końcu taki ciężar, no to, <laughs> że tak powiem, mógł sobie ktoś z niej tak zażartować, że taki ciężar to naprawdę warto trzymać, no ale cóż, oczywiście nie przesadzajmy, ale okej. No i aż w końcu Jerry the King Lawler z swojej loży komentatorskiej powiedział "Excuse me" i to Jerry the King Lawler ogłosił, że fani na aplikacji WWE App mogą ocenić pracę Vickie Guerrero. Czy jednak Vickie Guerrero zapracowała sobie na to miano, czy spisywała się, czy się nie spisywała. No cóż, wyniki zostały później ogłoszone. No i do ringu wszedł Daniel Bryan, który dostał walkę z Sheamusem. Walka nie potrwała zbyt długo, lecz to była walka 18 second rematch po raz chyba setny. Rewanż z WrestleMania 28. Tam walka zakończyła się w 18 sekundy, to Sheamus wyprowadził Brogue Kicka po pocałunku AJ z Danielem Bryanem. Ale nie o tym dzisiaj. Walka zakończyła się poprzez small package ze strony Daniela Bryana, gdy to Sheamus, celtycki wojownik, chciał założyć swoją dźwignię. No ale cóż, niestety się nie udało. Po walce, którą wygrał Daniel Bryan, kto wie, może, a nie może, tylko na pewno przyszły mistrz WWE lub mistrz świata wagi ciężkiej, którą wygrał tą walkę, Sheamus podał mu rękę, ale chyba to było oczywiste. No i cóż, druga walka The Shield kontra Sweet Tea, czyli Tensai i Brodus Clay. Nieco wcześniej został zapowiedziany pojedynek Marka Henry'ego z Johnem Ceną, tradycyjnym promem na ich walkę na Money in the Bank. A tej samej nocy na Raw, czyli wczoraj, zmierzyli się w pojedynku face to face, twarzą w twarz. No tam walka zakończyła się brawlem, ale o tym zaraz. Obecni mistrzowie tag team, czyli The Shield, Seth Rollins i Roman Reigns i obecny mistrz Dean Ambrose, który niestety nie brał udziału w tym pojedynku na Money in the Bank. Dean Ambrose mierzy się w walce SmackDown Money in the Bank for the World Heavyweight Championship. O, mam tylko nadzieję, choć lubię Deana Ambrose'a, choć może zasłużył sobie na tą walizkę, jednak nie postawię na niego, ponieważ ma pas United States, poza tym jest The Shield, jeżeli by robił solową karierę, byłoby to coś innego. Później wszedł kolejne promo The Wyatt Family, później do ringu wszedł John Cena, zaczął się wykłócać z Markiem Henrym, który kilka chwil później podszedł do niego. No i po co czekać do niedzieli? Lepiej teraz się zmierzyć. John Cena zaproponował mu już teraz starcie. No i co? Mark Henry jakby tak nie chciał, on tak myśli, poczekaj sobie, nie wiesz, chłopcze, na co się piszesz, poczekamy do Money in the Bank i tyle. Henry powiedział, że nie będzie z nim walczył. Oddalił się jednak John Cena wtedy, kiedy już zwolnił parowóz, to Mark Henry podszedł do niego, zaatakował go potężnym slamem. John Cena obalony. Nieco później John Cena wyniósł Henry'ego na barki, ale niestety się nie udało. To Henry, ciężar Henry'ego poleciał na Cena. Później World's Strongest Slam i Mark Henry, obrazek Mark Henry z pasem wzniesionym do góry. Później wrzucił ten pas, tak powiedział, weź sobie go. No i cóż, wywiad z Randym Ortonem, który w dzisiejszym main evencie Raw mierzy się z CM Punkiem. Powiedział, że zrobi co jego, czy wygra dzisiaj, czy nie, ta walka go nie obchodzi. On się przygotowywuje do walki Money in the Bank All Stars na gali pay-per-view Money in the Bank. I tak, Curtis Axel wszedł. Mistrz interkontynentalny Paul Heyman, po tym jak Alberto Del Rio 3 dni temu na SmackDown przyłożył nieco Paulowi Heymanowi w jego walce z CM Punkiem, miał okulary. No ale co? Curtis Axel kolejne promo, jaki to on jest dobry, wygłosił. No i dostał walkę z Chrisem Jericho. Tak jak myślałem, przy stołku komentatorskim znalazł się komentator gali Main Event, The Miz. No i The Miz akurat odwrócił uwagę Curtisa Axela, po czym Y2J wykorzystał sytuację Codebreaker i dziękujemy. Wielki wyczyn to nie był, ale pierwsza porażka solowa Tego zawodnika, mistrza interkontynentalnego oraz klienta Paula Heymana. Najpierw Brock Lesnar, później CM Punk i nagle teraz znikąd się wziął Curtis Axel. Tak jest, mowa tutaj o Curtisie Axelu. No i wiadomo, że już na pay-per-view wygra, jeżeli Curtis Axel straci pas, to nie ukrywam, będę po prostu zawiedziony. No i co my tutaj oprócz tego mamy? Oprócz tego była walka Alberto Del Rio kontra Sin Cara. I słyszymy muzykę Dolpha Zigglera. I Dolph Ziggler ma mikrofon, wiedziałem, że jakiś shot się szykuje. I Dolph Ziggler tym zachowaniem i tymi słowami doprowadził do tego, że Del Rio wyszedł z ringu, no i po prostu później uniknął ataku Zigglera, Sin Cara skoczył, fenomenalny splash, podwójne wyliczenie i dziękujemy, nie daliby przegrać Albertowi Del Rio. No, zwłaszcza że jesteśmy 6 dni przed pay-per-view, właściwie 5, ale okej. No i segment, na który czekałem tutaj, nie powiem, że najbardziej. No właściwie na segment czekałem najbardziej, bo debiut The Wyatt Family to nie jest segment. Tak jest, ocena pracy Vickie Guerrero. Vickie Guerrero w ringu i Brad Maddox. Przy stole drewnianym zasiadł Vince McMahon, Stephanie McMahon oraz Triple H. Wszyscy ocenili Vickie Guerrero, ale ostateczny głos jednak, nie tyle może ostateczny, co jednak mieli też fani coś tutaj do powiedzenia. A. Pass. B. Fail. Co to znaczyło? Niestety, no większość fanów powiedzieli, no zagłosowali na aplikacji WWE App, że niestety fail, czyli porażką okazało się 75% głosów, a 25% za to procent fanów uważało, że Vickie Guerrero wykonuje słusznie swoją pracę. No i Stephanie powiedziała: Vickie, you're fired! Dziękujemy. Ale McMahon nieco później ogłosił, że nowym generalnym menadżerem Raw zostaje Brad Maddox. Ja? Takie zdziwienie. Ja? To ja? Takie kurde. Jakby nie wiem, co to było normalnie, ale naprawdę uwierzcie mi, że Brad Maddox może świetnie się spisać w roli generalnego menadżera, tylko żeby to nie było w taki sposób, że on coś powie na zapleczu, on coś powie w ringu i tak tyle. Jednak generalny menadżer musi mieć to coś. Musi mieć coś po prostu, czego Brad Maddox najwyraźniej nie ma. No ale cóż, też trzeba przyznać, że Jakby nie patrzeć, zobaczymy, jak się Brad Maddox spisze. Ocenę jego pracy może tak, nie wiem, ale no zobaczymy w najbliższych miesiącach, w okolicach SummerSlam, jak się spisze ten nowy generalny menadżer. No i cóż, Brad Maddox nowym generalnym menadżerem jakoś nie pokazywał swoich uczuć publicznie, ale naprawdę w głębi serca pewnie tam się cieszył. No i Vince McMahon objął Vickie Guerrero, zaprowadził ją na backstage i co? Kolejny tam pocieszał ją, pocieszał ją, aż nagle, no, z takim jakby uśmieszkiem Brad Maddox powiedział: współczuję ci, Vickie. I Vickie Guerrero zaczęła okładać Brada Maddoxa, szczeliła mu kilka slepów liści oczywiście. No i co to zwiastowało? <laughs> Walkę na SummerSlam. Oczywiście nie, żartuję. Żadnej walki na SummerSlam by takiej nigdy nie było. GM versus GM. No chociaż to by było ciekawe. Generalny menadżer Raw kontra generalny menadżer SmackDown. No ale cóż. No i tak się kończy Vickie Guerrero współpraca jako praca jako generalna menadżer. No i później dostaliśmy walkę Kane'a, The Big Red Monster kontra Christian. No był fail przy wejściu Christiana, ponieważ na minitronie pojawił się napis Michael McGillicutty. Później mignął, zaś się pojawił Titan Minitron Michael McGillicutty. Jak pamiętamy, Michaela McGillicutty'ego nie ma. Czy to znaczy, że wszystkie Minitrony, przepraszam bardzo, mają do skutku, nie usuwają ich gdzieś tam? To znaczy, że jeszcze jest szansa, żeby powrócił Stone Cold? No mam nadzieję taką. Oczywiście żarty na bok. No ale cóż, najpierw wyświetlił się Michael McGillicutty Minitron przy wejściu Christiana. Christian był na rampie. Później Raw, później ten z Raw, Money in the Bank this Sunday. No i później na końcu, w końcu Christian. Nie wiem, pewnie Christian był, z tego co słyszałem, zły trochę na organizatorów, no bo nigdy przecież taka wpadka się nie zdarzyła. No chyba że tam przy wejściu było wejście John Cena, Titantrona, nie, był Minitron i wejście Alexa Riley'ego, a Titantron John Cena, ale to znikło po jakimś czasie, bo też jak idealnie się wszystko nie wykapuje. No ale cóż, podczas walki, to jest bardzo ciekawe, wam powiem, no nie tyle może podczas, co po prostu Kane odniósł zwycięstwo po chokeslamie. No i jakby nie patrzeć, no to bardzo ciekawy sposób. No tutaj Christian chce, biegnie, biegnie i nagle chokeslam, tak samo jak z Randy Ortonem na WrestleMania, punt kick, punt kick i nie, Kane wyprowadza chokeslam WrestleMania 28, walka numer 2. No i po walce słyszymy, widzimy Bray, Bray, Bray Wyatt. Mówię, zaczyna się. No i nagle Bray Wyatt usiadł sobie na stage'u tam obok, na bujaku, na tym krześle z lampą. No i cóż, światła zapaliły się w ringu, Kane był w ringu i nagle znikąd w ringu pojawili się Luke Harper oraz Eric Rowan. Jeżeli tak to ma wyglądać, to ja naprawdę, kurde, to jest moja ulubiona stajnia w WWE jak na razie, bo The Shield już się znudziło po jakimś czasie. No choćby cały czas wygrywaniem, nie oszukujmy się, ten, kto cały czas wygrywa, trochę jest nudny, tak samo jak mecz. Jeżeli jedna drużyna strzela drugiej, to to jest po prostu nudne. No i okej. Co my od tego jeszcze mieliśmy? Może, no zaatakowali Kane'a, rzucili go w barykady, rzucili go w schodki, no i nagle The Wyatt Family. Były chanty Husky Harris wtedy. No i myślę, że albo to był jednorazowy atak, żeby tak zadebiutować, wspomnieć o sobie, albo jakiś feud się szykuje, Kane kontra The Wyatt Family, Brothers of Destruction kontra The Wyatt Family, albo na SummerSlam, albo Brothers of Destruction kontra The Shield miał być na SummerSlam, albo choćby sam Kane w Gauntlet meczu, albo w Handicap meczu, One on Three Handicap match przeciwko właśnie The Wyatt Family na SummerSlam 2013. To by było po prostu niezłe. No ale okej, nie wiem, jak się to losy potoczą, no ale dobra, przejdźmy dalej. Wchodzi Vickie Guerrero, no i wchodzi Ryback. Ja mówię, what? Takie zaskoczenie, what? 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 No i nagle Ryback przychodzi. Odstawia jej rzeczy i ją uściska. Fuck logic. Czyżby Ryback miał przejść face turn? No nie wydaje mi się, ale to jest cały Ryback. No i ale okej, to taki segment był. No i czas na main event, czyli walkę Randy'ego Ortona z CM Punkiem. No i co dostaliśmy? Dostaliśmy porządną walkę. No nie powiem, że lepsza z WrestleMania, bo na WrestleMania ta walka po prostu miażdżyła wszystko, była najlepsza według mnie, nie żaden Undertaker i tak dalej. Tylko po prostu ta walka, ja stawiam na jakość, a nie na nazwiska. Patrzę, o ja! The Rock, Undertaker, to będzie najlepsza walka. Tak samo jak na WrestleMania 30 ma być walką Brock Lesnar kontra, ma być walka Brock Lesnar kontra The Rock o pas WWE najprawdopodobniej, więc co to by miało za sens w ogóle, jeżeli by po prostu ta walka miała duże nazwiska, no ale co, Samoan Drop od The Rocka, Brock Lesnar tutaj atakuje Germanami i suplexami, to by było trochę też bez sensu, no ale okej, dostaliśmy walkę, walka była techniczna, wygrał ją Randy, o, przepraszam bardzo, wygrałem CM Punk poprzez GTS-ie. Jeszcze CM Punk tak trochę, jak miał wykonać w GTS, tak CM Punk takimi ruchami jak Feed Me More, jak Ryback, więc mówię, czyżby jakiś feud się kreował na naszych oczach? No, ale ja nie chcę widzieć po raz kolejny walki na pay-per-view Ryback kontra CM Punk, ponieważ to już byłby odgrzewany kotlet, ale dobra, nie o tym teraz. Po prostu była ta walka, no jeszcze CM Punk, jak był na trzeciej linie, pokazał tutaj na walizkę palcami i Macho Man Elbow, tak się na nią spojrzał, no ale Punk wygrywa poprzez przypięcie. No i cóż, mam nadzieję, że to Orton wygra walizkę, ale nie obraży się, jak wygra kto inny. Szczerze mówiąc, kto wygra, będzie dobrze. No ale okej. I teraz tak, wchodzi Daniel Bryan po wygranej walce. Atakuje CM Punka w stalowy narożnik, słupek go wrzuca. Później Randy Ortona bierze drabinę spod ringu. Randy Orton również ucierpiał, rozstawia drabinę na środku ringu. I co mamy? Daniel Bryan na szczycie Raw. Daniel Bryan zdejmuje walizkę, odpina walizkę. Czy taki sam obrazek zobaczymy na pay-per-view? Nie wiem, tak się zakończyło Raw. Raw po prostu było świetne. Raw oceniam na 9 na 10. Mi się bardzo podobało. Nie wiem, piszcie w komentarzach, jak wam się Raw podobało, a to z tego backstage jest tyle. Pozdrawiam, słyszymy się już jutro. Nie, jeszcze dzisiaj. Jeszcze dzisiaj się słyszymy w Universe. To tyle, dziękuję. Cześć.